W Chorkówce odbyły się obchody 200. rocznicy urodzin Ignacego Łukasiewicza. 8 marca kwiaty przy pomniku pioniera przemysłu naftowego w Europie i wynalazcy lampy naftowej złożyli przedstawiciele Sejmiku Województwa Podkarpackiego oraz władze gminy.
Uroczystości, które mamy, już trwają kilka dni, dlatego że dzisiaj dokładnie mamy 200. rocznicę urodzin wielkiego Polaka Ignacego Łukasiewicza i jesteśmy tu w Chorkówce. Wczoraj byliśmy w Bóbrce, gdzie było sympozjum i oczywiście w Krośnie pod pomnikiem Łukasiewicza, gdzie najpierw złożyliśmy kwiaty po uprzednim wysłuchaniu mszy świętej w kościele farnym. Także tych uroczystości jest bardzo wiele.
Działalność Ignacego Łukasiewicza jest jak najbardziej związana z naszą gminą. Tutaj była rafineria nieopodal, tutaj jest Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego, pierwsza kopalnia ropy naftowej na świecie.
Ignacy Łukasiewicz był także wielkim patriotą i społecznikiem. W Chorkówce funkcjonowały powołane przez niego jednoklasowa szkoła wiejska oraz gminna kasa pożyczkowa. Naftowiec zmarł 7 stycznia 1882 roku. W latach 70. ubiegłego wieku w centrum miejscowości usytuowano obelisk upamiętniający jego postać.
Obelisk, który znajduje się za mną, został tutaj umieszczony w 1979 roku. Zaraz po wyborach samorządowych w roku 2019 przystąpiliśmy do renowacji tego obiektu, bo jego stan był już naprawdę zły. Oprócz tego, jak widać, zagospodarowaliśmy ten skwerek. Tutaj nie było tych alejek, nie było tych ławeczek. W tej chwili mieszkańcy Chorkówki, mieszkańcy całej gminy mogą z tego miejsca korzystać, mogą tutaj też odpoczywać.
Uroczystości związane z obchodami 200. rocznicy urodzin Ignacego Łukasiewicza odbyły się także w sali Gminnego Centrum Kultury, Czytelnictwa i Sportu w Chorkówce, gdzie między innymi zapalono lampę Ignacego Łukasiewicza.